Siemanko. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić jeden z zakazanych trików. Już wam jadę. Patrzcie na to. Jesteśmy na lotnisku. Tak. I tutaj. No i wylecieliśmy. No i to jest jeden. A wiecie, że jeszcze są kilka. Na przykład wejście do budynku. No nie wiem, czy mi to się uda. No to jest jeden z problemów. Ale was nie zaprosiłem do zakazanych trików, tylko do wejścia zadaniowego. Jak chcecie odebrać zadania, to wchodzicie tutaj. No i patrzycie, jakie będziecie mieć. Ja na przykład teraz mam przejść 10 km, no i zrób to, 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 to. Small plus, ale the dark scene. No i wiecie. A jak teraz widzicie, jak to się gra, no to gdzie jestem? To nie powiem. Okej, jestem na lotnisku. Wam pokażemy, jak szybko auto może się dostać. Zniesiu, co chcesz? What? Widzicie, jaki fajny drift? Mocny pewnie. Ciekawe, ile spaliny. Jakie to zadanko? O, to jest. No i chodź. No, ale właśnie.